Witajcie, z tej strony Monika. Dzisiaj zapraszam Was na kolejną moją inspirację dla filigranków. Dzisiaj przychodzę do Was z inspiracją jesienną. Bazą do tej inspiracji będzie taka owalna rameczka, trochę jak shadow box, ale można wykorzystać oczywiście ją jako ramkę na zdjęcie. Tutaj nawet jest wycięta dziurka, żeby móc swobodnie taką ramkę powiesić. I tutaj mamy dwie części takie owalne, jedna pełna, a druga tylko taka rameczka. I tutaj są boki do wyklejenia tego brzegu przestrzennego. Krótsze tutaj będą w środku, dłuższe na zewnątrz. Także to jest jakby nasza podstawa dzisiejsza. Dodatkowo w związku z tym, że to będzie taka jesienna inspiracja, przygotowałam sobie jeszcze takie różne roślinne motywy. Tutaj mam takie rameczki, dwie delikatne listkowe, takie elementy też z list, listkami, rameczkę kwadratową i taki zawijasek. I tutaj mam ważki, jeszcze nie wiem, czy ich użyję. Przygotowałam je sobie, ale zobaczymy. Rameczka na pewno będzie w użyciu i coś z tych roślinnych elementów, a resztę zobaczymy. Na pewno na końcu jeszcze Wam powiem, w razie czego, czego użyłam. Jeśli chodzi o kolekcję papierów, na której bym chciała pracować, jest to kolekcja Fall Festival, to jest nowa kolekcja od Mintay Papers. Ona właśnie jest w takich jesiennych bardzo kolorkach. Piękna. Nie będę już Wam dokładniej prezentować, a tutaj mam też arkusz z naklejkami, tymi kartonikowymi dopasowanymi do tej kolekcji i arkusz z elementami do wycięcia, z których też na pewno będę korzystała. Tekturki kolekcja. Jeśli chodzi o wszelkie dodatki, mam chrobotka zielonego przygotowane, mam takie jasne materiałowe hortensje, tutaj mam wstążeczki, gnieciuszki, to są takie vintage, old fashion ribbon, one są też nowością w, w filigrankach, także zajrzyjcie sobie. Tutaj mam trzy D balls, czyli kuleczki takie trzy D. I tutaj mam jeszcze dwa woski z Pentartu w kolorze brąz i to jest kolor, ten drugi to jest turkusowy. Myślę, że ten turkusowy trochę dla odbicia gdzieś tam dodam. I mam jeszcze efekt rdzy z Seart, myślę, że też się przyda. I co? Oczywiście przyda nam się ołówek, bo będziemy musieli sobie odrysować kształt, żeby okleić naszą rameczkę na zewnątrz i w środku. Przyda nam się na pewno klej na gorąco i zwykły klej Magic też się przyda. Jakieś, jakaś taśma dystansowa, żeby w razie czego coś podkleić na dystansie. I to wszystko. Zabierzemy się najpierw za sklejenie i oklejenie papierami naszej ramki, a potem dekorację zrobimy sobie w przyspieszeniu.
Ok, biurko sobie nieco oczyściłam, to teraz zabierzemy się za wycięcie najpierw tych elementów, które musimy skleić. Tak, tutaj mamy te krótsze części, które będziemy wklejać do środka, a tutaj te dłuższe. Ja posmarowałam sobie już klejem te przestrzenie pomiędzy otworami i teraz należy zwrócić uwagę, że tutaj będziemy mieli miejsce łączenia tych dwóch części i to miejsce łączenia jest nieco węższe od tych pozostałych tutaj wypustek, więc to miejsce łączenia musimy umieścić tutaj, gdzie są takie jakby na dwóch czubkach tego owalu są takie mniejsze otworki, więc w te mniejsze będziemy musieli umieścić te miejsca złączeń. Więc zaczynamy po prostu od tego, że tu umieszczamy na górze albo na dole to pierwsze takie miejsce złączenia i wtedy możemy już resztę dopasować do tych otworów. Ja to szybciutko zrobię i zaraz do Was wrócę. Ok, pierwszą część już mamy włożoną i teraz ta druga część i tutaj przy tej drugiej części myślę, że użyjemy sobie też kleju w miejscu tutaj tego złączenia. Tak samo tutaj posmarujemy delikatnie klejem. I wystarczy delikatnie przesunąć to i tam już się nam ładnie dopasuje. O, i już ładnie weszło. I teraz dopasujemy resztę i na końcu wszystko połączymy. Tak. I tutaj Łączymy i sklejamy ze sobą te dwie, dwie części. Zaraz Wam to podniosę bliżej kamery, żeby to było dobrze widać. Tu możecie przytrzymać palcem, żeby to się ładnie złączyło. Tak. Tak to się prezentuje. I tu będziemy potem nakładać tą drugą warstwę. I teraz możemy sobie okleić tę zewnętrzną część. Teraz posmarowałam sobie tutaj te wypustki, do których będę przyklejać te dwie dłuższe części. I teraz tutaj też musicie zwrócić uwagę, że te dwie, dwie dłuższe części po złączeniu z sobą mają tutaj miejsca więcej niż w tych pozostałych miejscach. I te, te jakby to dłuższ, ta dłuższa część musi tutaj zostać też na środku umiejscowiona, więc zaczynamy od tego miejsca. Wklejamy sobie i zaczynamy oklejać dookoła. Zaraz tu sobie wszystko ładnie przycisnę, żeby mi się ładnie skleiło. Zastanawiam, czy klejem jeszcze chyba tu posmarujemy. Tutaj też, żeby w tych miejscach też klej ładnie załapał. To będzie się wszystko nam mocniej trzymać. Na razie do połowy sobie posmaruję, a potem dalej. Ok. No i zaczynam. Czyli zaczynamy od tego miejsca. Ok, mamy sklejone, już przyklejone naszą drugą część i teraz będziemy sobie przyklejać naszą wierzchnią część rameczki. Tylko ja sobie tak myślę, że zanim przykleimy tą większą, wierzchnią <laughs> część rameczki, to ja wezmę sobie kawałek papieru i sobie odrysuję ten owal, żeby potem mieć już... To wystarczy? Chyba wystarczy. Dobra, wezmę sobie z papieru kraftowego, na razie odrysuję ten owal, żeby wiedzieć potem, ile będzie nam potrzebne papieru, żeby tutaj wykleić ten środek ładnie papierem też. Yy, znajdę ołówek i zaraz działamy.
Ok, to to mamy. I teraz sklejamy. I teraz musicie zwrócić uwagę, bo w zależności od tego, jak przyklejaliście te, te części tutaj, to tak będziecie przyklejać górę ramki. O, widzicie, jak tak położę, to tutaj nie pasuje, więc ja sobie to odwrócę w ten sposób i wtedy wszystko będzie się ładnie, wszystko będzie się ładnie łączyć. O, tutaj pasują wszystkie te otwory, pasują do swoich miejsc. Teraz tego tak dokładnie nie widać, ale o, może tak Wam pokażę, że wszystkie te wypustki będą w otworki pasowały. Dobra, ja się zabieram za sklejanie i potem już zabierzemy się razem za ozdabianie. Ok, nasza rameczka sklejona. Teraz będziemy ją oklejać papierem. Ja już powoli sobie tutaj przygotowałam elementy do oklejenia. To będzie tył naszej rameczki i tutaj musimy też sobie przygotować miejsce, żeby wyciąć dziurkę.
Tak. Tu możemy sobie zaznaczyć mniej więcej, gdzie ta dziurka o, będzie. I zaraz ją jeszcze dodatkowo dziurkaczem ładnie wytnę. Yy, może od razu to zrobimy. I to będzie tył naszej rameczki. Tutaj też już wycięłam paseczki o szerokości jednego cala, żeby okleić yy, tą zewnętrzną tutaj część. I potem zajmiemy się oklejaniem środka i ozdabianiem całej reszty. Także zapraszam do wspólnej pracy.
Nasza rameczka skończona. Prezentuje się tak. Podłożyłam tutaj biały papier, żeby było trochę bardziej widać ten efekt. Tutaj na środku jest taka wycięta ramka z arkusza i ozdobiona dodatkowo tekturkami, tym, tą kwadratową tekturką z listeczkami. Tutaj też jeszcze są te listeczki z zawijaska. To wszystko jest wykończone woskiem. Napis przytulnie, kompozycja z kwiatów tych papierowych, z wyciętych z papieru i chrobotka. Tutaj dodałam też na końcu te, tą wstążkę gnieciuszka i tutaj efekt rdzy Jeszcze musi troszkę wyschnąć, ale myślę, że sama rameczka prezentuje się bardzo fajnie, będzie fajnie na ścianie wyglądać przestrzennie. Jeszcze jak tutaj dodamy jakieś jesienne zdjęcie, to już w ogóle będzie bardzo, bardzo fajnie się prezentowało. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że tutorial się Wam przyda, szczególnie jeśli chodzi o klejenie rameczki. Serdecznie Wam dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa, pa, pa.